Siemaneczko moi kochani, witajcie w kolejnym odcinku serii Need for Speed The Run. Tak więc kontynuujemy dalszy ciąg naszej kochanej gierki, którą dość długo nie grałem. Będzie stacja, ale na którą nie będziemy wjeżdżać, więc jedziemy dalej. Jeszcze poczekajcie, przyciszę sobie mm, słuchafony. Okej. To co, żeby nie było słychać na mikro. Okej. Pierwszy wyprzedzony. Mam nadzieję, że serię niedługo skończymy, ponieważ już mi się jej nie chce nagrywać. I pasuje następną rozpocząć, fuck. O, jakie spadki F P S-ów. What the fuck? Taki chujowy render. Ja pierdolę. Powrót, powrót. dwadzieścia siedem F P S-ów. Yy, coś jest nie tak. Ustawienia. Okej. Czemu? The fuck? Zwyczajne hamowanie to nie jest hamowanie w ogóle. Co to kurwa jest? What? Komputer, grafika zaczęła wibrować. E, dobra, teraz już będzie dobrze. Tak, czwarty. Czterech już wyprzedziłem, bardzo to jest... No Jezus Maria, ten Need for Speed jest jakiś dziwny dzisiaj. No trudno będzie słuchać grafikę. Niestety, ale... <clears throat> Dobra, pojedziemy skrótem. Skrótem dość szybko machniemy i powinno być ok. W ostatnim odcinku wyjechaliśmy z Las Vegas i dzisiaj wyjedziemy chyba z tej, z tej pustyni. Przynajmniej tak sądzę. Co za mną jedzie? Policja tylko, dobrze. Tak, dwadzieścia siedem F P S ów powróciło. Nie lubię tej blokady. Zupełnie więcej bym wyciągnął na tym, ale...
Może jakby ktoś miał jakieś info na temat tej blokady, to dajcie mi znać w komentarzu. Bo nie wiem dokładnie, czy tą blokadę da się zdjąć, czy się kurwa nie da i jeszcze ktoś mnie pierdolnie, to go rozdupcę. Na ciebie wyprzedzę bez problemu. Jeden i pół kilometra dokładnie zostało. Więc fuck off! What the fuck? <laughs> Jak mogliście? No zrobiłem kraks. To takie smutne niestety. Poległem w trudnej walce. Dobra. No tak zginiesz. Może nagramy Saints Row'a dwójeczkę, też zobaczymy. Szczerze to mi się nie chce. Ale nagramy, skończymy. M W kończę. Już mówię to przez drugi odcinek Need for Speed'a pod rząd. Mam nagrane na dysku cztery odcinki końcowe. Więc jest dobrze. Need for Speed'a też mam nadzieję, że skończymy. Jezu, mi się przestraszyłem się, że to ta B M K. I finish. Okej. Uwielbiam moją grafikę, jest tak głośna, że aż wcale. Okej. Więc kontynuujemy. Hmm. O Boże. Jesteśmy na aktualnej pozycji sto trzynaście. pięćdziesiąta pozycja będzie chyba gdzieś na odcinku szóstym albo siódmym. Nie pamiętam dokładnie, ale mam nadzieję, że tak będzie. Oby. Okej, jedziemy.
Jack, stay alert. You're coming up to heavy police activity. Head into the mountains. They won't be able to stay.
Czy ja wyłączyłem napisy? What the fuck? Ta. Fajna music. What the fuck?
Poprzestawiało się dziadostwo. Damy radę. Music tam tak w sam raz pod to. O kurwa! Mhm. Bardzo pięknie. W wykonaniu moim. A, bo ja mam z tym typem się ścigać. Dobra, rozumiem. Damy radę. Nie wiem, gdzie to Subaru. To jest dokładnie za mną. <laughs> Wyjechał poza tym. Dobra, i tak masz dwadzieścia trzy sekundy już, więc... O nie, zakręty. Zakręty są uwielbiane przeze mnie. Czy w sumie to zakręty są moje, moja produkcja. Czemu się nie chcesz zredukować? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Coś jeszcze mi się przedstawiło? Uwielbiam to. Kurwa, na czwórce przez całą grę, ja pierdolę. Jeszcze ciekawe, jakbym miał zmieniać te biegi. A, głupia policjo. Muszę go wyprzedzić, nie widzisz. No to musicie poczekać. No halo. Co tam? Znaczy zadzwonię do ciebie za jakieś dwadzieścia minut, bo na razie nagrywam. <laughs> A czym jedziecie? Nie, ja nie jadę. A kiedy ty będziesz? Kiedy ty będziesz? A, no to dobra, okej. No dobra. Okej, jesteśmy. Możecie... Właśnie Sztagan do mnie dzwonił i właśnie musimy to zrobić powtórkę. I też nie chce mi się. Sztagan dzwonił. Czy jedziemy na Dunajec zobaczyć, jak wygląda woda? Ogólnie to są... E, to będzie wrzucone gdzieś pewnie w następny piątek. Ja to nagrywam w sobotę.
A z tego po... O, jak wypadł, jak pierdolnęło. E, wy... Wylała tutaj rzeka i w ogóle tak się jakoś porobiło. Dziwne deszcze. Nieciekawie. Ale jesteśmy już... Mamy drugiego typa, którego wyprzedziliśmy. Może dojdziemy do tematu z powrotem. Drugi typ wyprzedzony. Mm. Tylko żeby jeszcze teraz nie wypaść. O, następny. Czy jadą z suwy pewnie? Albo i nie. Ale muzyczka dość fajna do takiego tego. Okej, to cześć. Aaaa! Jaki drift. W... What the fuck? A, zniszczono radiowóz. Może siódmy level kierowcy wbijemy w końcu? Oby. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie dam. Haha, frajer. Kurwa. Haha, frajer. Haha, haha, ha, haha, ha, ha, frajer. Dobra. Udało nam się w końcu to wyprzedzić. Teraz jakbyś tak my tak delikatnie stąd wyjechać. Au, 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 au. Jedziemy. Powinno być ok. Mm. Musimy... Może będą nagrywane odcinki z kamerką, chociaż co wątpię. Będzie to troszeczkę chujowato wyglądało z mojej strony. Kamerka będzie chujowa. Zresztą trzeba kupić kartę do aparatu. What? O ja pierdolę. Ty głupia szmato, jak mogłeś? Skatowali mi mojego Porszaka. Dlaczego? Powie mi ktoś. O, spoko, dobra. Muszę go wyprzedzić, nawet na tym zakręcie teraz. O kurwa, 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 kurwa. Nie, nie, nie. Myślałem, że ktoś wchodzi. Ostatnia powtórka. Jak pięknie wyszedłem w zakręt, mogłem tam polecieć na dół, ale dlatego nie chciałem. dwieście pięćdziesiąt prawie. A, au, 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 au. Nie, tylko to, żeby tam nie spaść teraz. Dobrze. jeden i pół kilometra w wykonaniu Maciusia. Mam nadzieję, że będzie dobrze. O nie! Teraz to się pierdolcie. Nie, nope, nope, nope. Nope! Fuck!
Fuck! Fuck off! Nie, nie będzie, nie ma takiego bicia. Co za kurde wyobrażasz, co? Zaraz cię moim Deporsche wyprzedzę i się skończy. Tak. Boczkiem. Dobra, to cześć, bye bye. Tam na dół możesz jechać. Dobra, teraz delikatnie, delikatnie i bokiem. No co to było? A w sumie mam pomysł. Niech jedzie pierwszy, a jak nie, to będziemy to powtarzać. Mhm. Nie! No what the fuck? Nie, już nie wyprzedzę. Kurwa. Nie rób mi tego! Fuck! Ja jebie, nie chcę mi się tego od nowa. Dobra, to spróbujemy to jeszcze raz przejść. No. Kuźwa. A miało być tak pięknie. Lecz niestety muszę to jeszcze raz przejść, ja pierdolę. Mam nadzieję, że będzie piąty odcinek. Oby czas przejazdu. Dopiero godzina. No i muszę to jeszcze raz przechodzić przez to gówno. Tłuste. Jebaka syberyjska. Nie, nie jadę tam na dół. What the fuck? Coś rzuca mną jak szatan. No, to ten wyścig i tyle. Mam nadzieję, że będzie odcinek piąty zaczęty. A gramy jeszcze M W trzy i... Tym razem multiplayer. Być może. Może nie, może tak. Co ja wam będę mówił? Dowiecie się, jak zobaczycie. No i tak już masz typek pograne, więc nitro nie używam. Okej. Ta pierdolona policja mnie tak wkurza. Tak teraz bokiem, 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 bokiem. Tak, możecie...
Mm, Okej. Możesz sobie tam zostać z nimi. Bo mi się zbytnio tam nie spieszy z nimi zostawać. No i typek został. Proszę państwa, za nami jedzie policja. Policja jest lepsza niż on. To jest bardzo prawdopodobne, że on przegra. Czyli prawdopodobnie, że tak. Czemu naciskam to zamiast hamulca? A, fuck! Fuck, objebana policja. Spadki F P... Czy Jezus Maria? O, shit. O, mokro, mokro. O, i bokiem. I to jest B M K? To jest B M K. Pakaj się, dziadu! Teraz nie ma takiego bicia, muszę to... Muszę to przejść teraz. Bardzo szybko dość przeszedłem teraz. O, fuck! Lepiej było powtórzyć. Dobra, żegnaj B M W. Na tej wodzie się ślizga. Czy to lód był, czy woda, bo nie widziałem. Ale chyba woda. Żegnaj B M W. Biu, biu, biu. Dobra. Rapsy od kocka może wystarczy. Rapsów. To jest lód. Fuck, nie. Nope! Gdzie on jest? Gdzie on był? What the fuck? Holy. That fucking shit. Jakoś tak dziwnie mi się tą, tym Porsche jeździ. O nie, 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 nie. No Jezus Maria, wypierdaj. A, wypierdam. Głupia psiarnia. Pierdolcie się. No co jest do jasnej cholery? Ty też masz spierdalać.
dwieście. Walcie się. Spieprzaj. Ha. Nope. Nope, nope. Udało się przejść. And goodbye, my, my friend. Noobs and noobs. Okej. Mam nadzieję, że wyjechaliśmy z tej czwartego odcinka. No, dwanaście minut. Mm. Ja pierdolę, dwanaście minut tego. O, siódmy poziom kierowcy, jak miło. Okej. Zamykamy. Możemy kontynuować. Zobaczymy, jak będzie dalej. Czwarty odcinek możemy dzisiaj skończyć, chyba że już mi się udało go skończyć. Chyba mi się go już udało skończyć. Tak, udało nam się czwarty, czwarty odcinek skończyć. Jesteśmy na pozycji. Dokładnie to wam nie powiem. Teraz dokładnie wam nie powiem. Jebane mikro. Dobra. To już było. Okej, czyli <clears throat> rozpoczynamy piąty odcinek. Albo nie. To jest koniec tego odcinka. Piąty odcinek rozpoczniemy sobie w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. No i yy, trzymajcie się ciepło. No i siemanko. Do zobaczenia w następnym odcinku.